Swojej ojczyzny. I byli, ja jeszcze raz powtarzam, nadany nam захист jedyne policją. A na dany czas czekamy tego dowodu osobistego już od 16 lat. I dokumenty wszystkie ma rząd polski, jak i prezydent, tak i MSWiA, Departament do Spraw Repatriacji. Chciałabym zapytać, jakie prawo my mamy, Polacy, ze wschodu swojej ojczyzny? Nie chcemy od was nic nie chcemy. Jedyne chcemy, żeby wydali nam dowód osobisty. Хай państwo słuchają, jak my walczymy do swojej ojczyzny przyjechać, jak my walczymy o swoją godność, powrót do swojego kraju. Nas liczą ruskich, Żydów. My przecież ludzie, taki sami jak wy jesteście. I nie jeszcze raz, nie możemy dać się, żeby nas oszukali narodowość rumuńska i mówili nam, wyjeżdżajcie stąd, bo wy jesteście Żydzi i Ruscy. My jest prosto zwykli ludzie. Dziękuję.
Dziękujemy. Polska będzie dobrą ojczyzną. Na pewno, na pewno zapewniamy was. Tutaj znajdziecie dla siebie właściwe miejsce. I jeszcze raz Krystyna Góranowska.
W tej sytuacji przeczytam wam modlitwę do Madonny. Nasza Madonno, nasza Madonno, nasza polska królowo, na naszą prośbę Tyś gotowa, dajesz spojrzenie ku maluczkim, od których ku Tobie płyną słowa, spoglądasz na nas okiem czułym, każdego trafiasz do nas żywo, pomagasz wyrwać co niedobre, fałsz i obłudę pod pokrywą. Solidność serc nam przypominasz, sponiewieranych wspieraj raźniej, tym, co o Tobie zapomnieli,
Mam cię.
Joanna Burzyńska błogosławi dziecię polskie,
przypomnij o sobie wyraźniej, w swych dłoniach co są rozpostarte, chcesz jakby całych nas zagarnąć, odsunąć od zagłady marnej, skazawszy na ją marne.
a w tle namiot Solidarnych 2010 i jest Adam Czerepkowicz.
Wszechmocny w majętności pokus,
Dzień dobry.
Dzień dobry.
wskażesz nam
Dzień dobry. Witam.
pustotę świata i też płynące z rąk Twych dobro, także ogniwa, które splatasz w
10 października 2013 roku. Twoje skojarzenia.
Skojarzenia? Nie no, dobrze, że jesteśmy razem.
wspólnej modlitwie i wejrzeniu i w tym, co mądre i wartościowe, ku jasnym bramom sił niebieskich.
Widziałem tu jakieś gazety polskie, ktoś rozdaje.
Daj nam przed Bogiem schylić głowę.
To są bardzo złe gazety, antypolskie, a ogólnie impreza jak najbardziej pozytywna.
W zdrowiu, przy klęku przed królewskim i boskim Twoim majestatem, poddaj nam, wieżo Dawidowa, by jeden drugiemu był bratem, bratem.
Patriotyzm. Patriotyzm naszych
O, proszę.
50. urodziny, złóż życzenia.
Trzyma teraz farsą dręczyć.
Tak? 50?
Kością stoi krew w krwawicy naszych przodków.
Wszystkiego dobrego. Ja miałem ostatnio 37 miesiąc temu.
Chcą ugodzić.
A to co, urodziny czy ten?
Gdy ta konstrukcja wiąże ręce jak przy lekcją przyszłość, o nią teraz patrzą, do przyszłości wracać nie chcą.
Tak, urodziny. Za co brać? Może ja wezmę tego.
Co z godności pozostanie, kiedy dla nas Bóg Ojczyzna do honoru, do naszego wiele myśli przyznać. Jakaś płyta, gdzie kwiat z ludzkich rąk wznieśny ku niebu, ku tym, co odeszli, co nas poważali, zapalasz swój znicz i myślisz, czemu? Czy to dlatego, że hołd składali? Apel do Warszawy. Droga wolności twojej pokrętna, zniszczono ciebie i w pył rozdarto. W 44 zostałaś odcięta z krwawą ofiarą swych dzieci tarczą.
Będzie wylać lewicowcy z Polonii.
Tak ograbiono ciebie ze wszystkiego, niszcząc spuściznę ojców
Co od Ryśka Kalisza tam biorą na naklejki.
I najmłodszy obrońca krzyża to chłopiec czy dziewczynka?
i matek. Po wielu latach pytają,
Dziewczynka.
Najmłodsza z obrończyń krzyża, następca Joanny Burzyńskiej.
ofiarę dałaś
A jak dzieciątko ma na imię?
uległą dary i duch pokory.
Paulinka.
Paulina.
Paulinka.
Z żelaza brzmiały fanfary, w czerwonych
Owoc walki o Polskę.
A gdzie jest ojciec i matka tego dziecięcia?
diabłach uderzyli Teraz po latach oni są panem, mają wielgachne emerytury, lecz ci, co walczyli o Polskę
No mów, kolego.
Co mam powiedzieć?
naszą, to im zostały tylko
No jesteśmy.
Czy to jest twoje dziecko?
Tak, to jest nasza Paulinka.
wciąż się kładzie pośród Polaków. U jednych luksus, u drugich nędza.
A, proszę bardzo.
Jedynie prawo świętego prachu,
Gratulacje. Gratulacje dla mamy. Wszystkiego najlepszego.
napędza.
Szanowni Państwo, jak widzicie, to miejsce spełnia ważną funkcję obywatelską. Poza tym, że demonstrujemy swój patriotyzm, przywiązanie do wartości, to jeszcze realnie patrzymy na życie i chciałbym wam dzisiaj coś obwieścić. Otóż tu w tym miejscu stali i pilnowali naszego ładu, pilnowali tego porządku polskiego ludzie, którzy już odeszli. Była to pani świętej pamięci pani Barbara Gontarska i świętej pamięci pan Włodzimierz Kaczanów.
Dzisiaj zaproponowałem pani Alicji Wierzbickiej, żeby wokół tych postaci zawiązał się społeczny, obywatelski komitet pamięci o tych, którzy pilnowali tutaj wartości krzyża na krakowskim Przedmieściu. I bardzo was proszę, jeżeli ta idea będzie miała wsparcie duchowe wśród was, to w tym momencie pani Alicja Wierzbicka wyraża w tej chwili zgodę na podjęcie społecznej inicjatywy pamięci tych, którzy pilnowali krzyża na krakowskim Przedmieściu. Ten tytuł i te hasło jest robocze. Być może będziemy rozwijali go i tworzyli nowe, jeszcze dodatkowe walory tego pojęcia. Natomiast w tej postaci pamięci o tych, co pilnowali krzyża na krakowskim Przedmieściu, zaczyna dzisiaj działalność pani Wierzbicka Alicja. Chcę coś powiedzieć, bardzo proszę, w tej sprawie, tak?
Gwoli prawdy muszę powiedzieć, że wolałabym nazwę Komitet Pamięci profesora Włodzimierza Kaczanowa. Dlaczego? Bo on był otwarty także na inne wyznania. On interesował się w związku ze współpracą z kombatantami sprawami oświatowymi. On się interesował historią Polski, on się interesował historią Wołynia i Ostrogszczyzny. On współpracował częściowo w ramach apelów rocznicowych, historycznych, także z namiotem białym. On miał zainteresowania skierowane na historię Kościoła, podtrzymywał myśl Jana Pawła II odnośnie wspólnoty kościołów wschodnich chrześcijańskich. On także interesował się myślą pedagogiczną polską. Sięgał do XIV, XV, XVI wieku. To był historyk, to był publicysta. Także proszę o przyjęcie nazwy Komitet Pamięci Władimira Włodzimierza Kaczanowa. Może tak, wystarczy. To jest formuła bardzo szeroka. To był dużego formatu człowiek. A w tym się mieści Kościół katolicki i krzyż, ponieważ Włodzimierz widział Polskę w chrześcijańskiej Europie.
Nie, ja nie z Kremla, nie.
Jeszcze raz tutaj w imieniu Lasu Smoleńskiego dziękuję Wam wszystkim, którzy tutaj przyszliście na naszą akcję. Jak już powiedziałem, Las Smoleński się już zakończył. 37. Las Smoleński przeszedł do historii. Prawdopodobnie mam nadzieję, że spotkamy się za miesiąc przed Dzień Święta Niepodległości po to, by przygotować się przed tym dniem. Dziękuję Państwu bardzo. Do zobaczenia.
A my także dziękujemy Lasowi Smoleńskiemu. I bardzo prosimy, nie rezygnujcie z idei.